Dzień dobry. Najnowsze wydanie dwutygodnika Nowe Info już w kioskach. Opowiem Państwu, co w numerze. Pięciolecie Stadionu Miejskiego w Tychach to dobra okazja, aby wrócić do sprawy finansowania meczu otwarcia, który wówczas rozegrano pomiędzy FC Köln a GKS Tychy. 4 lata trwała batalia naszej redakcji, aby wyrwać prezydentowi miasta informację, ile gmina Tychy zapłaciła za ten mecz niemieckiej drużynie. Wciąż jednak wiele jest niejasności. Między innymi okazało się, że pomimo pełnej zapłaty za mecz FC Köln nie wywiązał się ze wszystkich zobowiązań umowy. Piszemy również o zwolnieniach grupowych w mikołowskiej fabryce Yazaki, o skatowaniu na śmierć za to, że zwrócono uwagę mężczyźnie, że nie ma maseczki. Wspomniany artykuł okładkowy. Sprawdźcie, jak głosowano w drugiej turze wyborów w waszych miejscowościach. Szczegółowe wyniki drugiej tury wyborów prezydenckich. Tajemnicza śmierć 38-latki w Ornontowicach. I wielka gala samorządności w Tychach. No właśnie, gala samorządności czy wiec przedwyborczy. Akcja pedofilii w Tychach i jej efekty. I gorąca polityczna sytuacja na rynku w Mikołowie w ostatni dzień przed wyborami. Kto kogo popierał i jak Polska jest podzielona, widać było na rynku w Mikołowie, jak w soczewce. Trzeci odcinek pasjonującej historii pszczyńskiego osiedla Kolonia Jasna. Wzruszające świadectwo nieżyjącej Magdaleny Szafron, pogodzenie z śmiercią, z cierpieniem, ale też wielkie świadectwo umiłowania ludzi i świata. Piszemy też o Maciusiu, który potrzebuje najdroższego leku świata, aby być zdrowym. I nasz cotygodniowy raport dotyczący zachorowań na COVID-19. Zachęcam do lektury Nowe Info w kioskach, a także w postaci elektronicznej, między innymi poprzez naszą stronę internetową www.noweinfo.pl. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, udanych wakacji.